Hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zapraszam do oglądania. Wiecie, od czasu do czasu uda mi się zrobić jakiś film o naszym kochanym YouTubie. I dzisiaj właśnie to jest jeden z tych filmów. Dzisiaj sobie porozmawiamy o czymś takim, ja to przynajmniej tak nazywam, chorobą YouTube'a, którą powoli on przesiąka. Żebyście to bardziej zrozumieli, wytłumaczę wam to na przykładzie telewizji, jak ona zaczęła być tym zawirusowywana. Nie chodzi mi tutaj o typowe kanały T V P, Polsat, T V N, naprawdę mi nie o to chodzi, nie chodzi mi o media, tylko powiedzmy tutaj o programach kreskówkowych, czyli Cartoon Network, Disney X D i tym podobne kanały. Za moich czasów, żebyście nie nazwali mnie boomerem, bo teraz powiem, że kiedyś było lepiej. Proszę, nie nazywajcie mnie boomerem, dopóki czegoś nie wytłumaczę. Za moich czasów, czyli dawno, dawno temu, gdzie na telewizji leciały bajki, które nie bały się pokazać emocji, uczuć między bohaterami. Ba, ja żyłem jeszcze w tych czasach, gdzie normalnie w telewizji u nas w Polsce leciało anime. Ja uwielbiam polski dubbing, znaczy się polski dubbing, jeśli chodzi o głosy w Naruto, to, no to tłumaczenie było takie, takie sobie.
Kumalski Pentaku! Kumalski? Kumalski, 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 stary, Kumalski.
Ale to nie zmienia faktu, że część anime była po polsku. Dragon Ball, Naruto i wiele innych. W dzisiejszych czasach co młodsza osoba dostaje w zamian? Myśmy dostawali, nie wiem, mówiło się na to potocznie bajki, ale użyjmy słowa seriale animowane. Generator Rex, Iron Man, Sonic, był Ben ten, byli Młodzi Tytani, był Thundercats, wiecie dlaczego już futrzak, nie? W dzisiejszych czasach dziecko dostaje, no powiedzmy, takie średnie rzeczy, typu jak wyglądał kiedyś Ben ten, a, a jak wygląda teraz, albo jak wyglądają Młodzi Tytani, albo jak teraz wyglądają. I jeszcze najbardziej skandalna rzecz, jakie się mogły zdarzyć. Jak wyglądały Bakugany, a jak wyglądają teraz. Była sobie taka postać, nazywał się Shun. I on tam władał domeną wiatru, wiecie. Matka mu umarła w szpitalu, jego dziadek go trenował do ostatniego potu, zabraniał mu walczyć i tak dalej. Po prostu smutna historia, która uczyła wiele. Zastąpili go nim, jakimś chłopakiem z afro. Nie żebym coś, ja nie mam nic do Afroamerykanów. Taką fajną postać zabili. I tutaj po tym wstępie, o czym chcę powiedzieć? No tutaj na przykładzie Młodych Tytanów, kiedy ludzie, no bo Młodzi Tytani to bohaterzy D C, oni tam walczyli ze złem, a w dzisiejszych czasach ich największym problemem w tej bajce jest to, że jego burrito jest zimne. Come on, kto wymyśla tę historię? Do czego ja chcę tutaj nawiązać? Dawniej, siadając do telewizji ze swoim dzieckiem, ze swoim rodzicem, każdy mógł oglądać te seriale animowane, aka bajki, bo to przyciągało każdego. Super bohaterów y, ogląda każdy, a w dzisiejszych czasach jak się widzi to, no to to jest dla dzieci, mnie to nie interesuje. W teraźniejszości <clears throat> z YouTube'em dzieje się teraz to, co kiedyś działo się z telewizją. Czyli staje się głupi, znaczy się, wiadomo, y, śmieszkowanie może być, śmieszkowanie jest fajne i tak dalej, można się pośmiać, ale no bez przesady. Y, kanały różnych twórców umierają, nie są promowane dlatego, że oni są bardziej agresywni. Nie mam pojęcia takiego, że oni, nie wiem, są agresywni, że denerwują się na filmach, tylko mówią prawdę, mówią ciekawe rzeczy, potrafią od, od czasu do czasu przelknąć na filmie. Oni z tego tytułu potrafią być, no, demonetyzowani. Ale w amerykańskim YouTubie czy zagranicznym, jeśli ktoś powie jakieś przekleństwo typu fuck, holy shit, to jest super. Nie ma demonetyzacji, ale jak ktoś rzuci mocniejszym słowem w Polsce taką kurwą lub spierdalaj, no to nasze słownictwo no, jest wyraźne, ale przynajmniej jest urozmaicone. Różne kanały typu Kolega Ignacy, czy pięć sposobów na y, M cztery K Garage, czy i tak dalej, mieszając, spadają z wyświetleniami na rzecz kanałów, które przez dziesięć minut mówią: zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film i tak dalej, żeby być na bieżąco. Przez dziesięć minut materiału on gada o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować jego kanał i udostępnić film. A prawowitej akcji tego kontentu jest maks dwie minuty. To jest właśnie choroba YouTube'a. On przez dziesięć minut mówi o zostawieniu łapkę w górę. Zanim zaczniemy, to jest naprawdę sztos. Musisz teraz w tym momencie, w tym momencie zostawić łapkę w górę, bo zaraz dzwonimy do Momo. To jest promowane. Dlaczego? Bo dzieci to oglądają. YouTube się przystosowywuje do dzieci. Promuje to, co jest głupie i zabawne. W cudzysłowie. No wiadomo, trochę śmiechu nikomu nigdy nie zaszkodziło, ale no come on. Ileż można. YouTube stworzył osobną aplikację, która się tam nazywała YouTube Kids, ale to oni po czasie stwierdzili, że YouTube Kids nie przynosi takich dochodów i z prawdziwego YouTube'a robią YouTube Kids. Jak weszło wyłączanie komentarzy, to co tam były funkcje nieprzeznaczone dla dzieci. Moje filmy automatycznie zostały im wyłączone komentarze i musiałem ręcznie to zmieniać. Teraz nie ma łapek w dół, bo broń Boże, jakieś dziecko udostępni film i będzie hejtowane.
Po co było hejtowane? Bo zrobiło coś głupiego, żeby tego nie powtarzało. Przez to dziecko nie uczy się na błędach. Wracając do tego YouTube Kids. Nie wyszło im z tym YouTube Kids. Dlaczego? Bo nie mogą tam puszczać reklam, które im odpowiadają. To po pierwsze. A dwa, znam osoby, które mają małe dzieci. Tudzież moja ciocia, która ma swojego bombla i ona mówi, że na tym YouTube Kids nie ma rzeczy, która by jej pociecha oglądała. Te rzeczy jakby są zablokowane na YouTube Kids i to jest dodatkowa, zbędna aplikacja na jej telefonie. Czemu są ucinane zasięgi? No, głupi przykład tutaj. Ktoś robi śmieszną scenkę lub na miniaturkę dodaje sobie, dajmy na to, pistolet. No i to z góry, w Polsce przynajmniej, jest demonetyzowany. Dlaczego? Bo żeby, broń Boże, dziecko nie poszło do pierwszego lepszego sklepu z bronią w Polsce, bo ich jest dużo, bo wszyscy mogą mieć broń i nie zaczęło strzelać do ludzi. Ale zacznijmy od tego, że sześcioletnie dziecko ma dostęp do takich gier jak G T A, C S A i jest wszystko super. Ba, gameplaye różnego typu są bazowane na broni palnej. Halo! Ale głupia miniaturka czy scenka na początku filmiku, żeby było zabawnie, już jest B. Tam to już przytaczałem słownictwo, inne takie czy mocniejsze tematy, które się porusza. Albo na temat pandemii nie można było używać słowa, wiecie, naszego kochanego wiruska. Jaka jest polityka YouTube'a? O polityce YouTube'a mówiłem już yy, w ostatnich filmach. O tych shotach, że polityka YouTube'a promuje krótkie filmy, które zbierają na, y, tam jakieś reakcje te minutowe i tak dalej, że o, ty oglądając minutę filmu oglądałeś sto procent materiału, oglądając dziesięć minut z czterdziestominutowego materiału na kogoś kanale, oglądałeś dwadzieścia pięć procent tego materiału i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy o tym wiedzą, że promowane są też głupie rzeczy, typu, wiecie, trum trumy, one, two, three, go, te wszystkie pierdoły, które mają na zasadzie, no, pokazać coś bardzo w głupim stylu, bardzo kolorowo, bo to jest przyciągające dla dzieci. Halo, pięć sposobów na to już robiło sześć lat temu. Abstrahuje są ucinani dlatego, bo, bo tak, bo jakoś ucinali im zasięgi. Dlaczego y, kanał z dupy ma takie z dupy zasięgi? Bo to jest ucinane, bo YouTube boi się takich tematów i nie promuje tego, bo broń Boże, jakieś dziecko to oglądnie. My za dzieciaka oglądaliśmy na YouTubie takie rzeczy i każdy wyrósł jak wyrósł. To nie zależy od tego, co ogląda, tylko od jakiego ma charakteru. Jakie kanały są promowane?
Są kanały promowane, które promują scam, od dawna to już wiemy, które są mega fajnie kolorowe, są głupkowate. W dzisiejszej erze ekip, no tam gdzie jest, no robi się zasięgi z challenge wyzwań. Ja tutaj nie mówię o ekipie czy Teamie X, oni mają tam swoje plany. Ekipa, przynajmniej Friz, wnosi coś do YouTube'a, tam mówiąc o swoich osiągnięciach czy tak dalej, czy Rezi, yy, pomijając ten rozrywkowy temat, lubi w swoich filmach powiedzieć coś poważnego, yy, refleksyjnego i tak dalej. Mówię o tych głupich kanałach, które na takim bazującym kontencie z zagranicy próbują sobie wyrobić wyświetlenia, bo wow, bo udając, nie wiem, idiotę zbiera wyświetlenia. Tudzież, no, wie, wiecie o co chodzi. Kończąc już ten długi film, mam nadzieję, że wyczerpałem temat, że rozumiecie, o co mi chodzi, że z YouTube'em dzieje się to samo, co się dzieje z tele- co się działo z telewizją kiedyś. No, ktoś ci powie, że bajki czy taki content nie jest dla każdego. Halo, ludzie, człowiek, który ma dwadzieścia jeden lat, dwadzieścia pięć, ogląda anime i dwunastoletnie dziecko, trzynastoletnie dziecko lub młody dorosły, jak to się mówi, też ogląda anime i można znaleźć wspólny język. Halo YouTube, dlaczego wy tak robicie? Dlaczego ucinacie zasięgi kanałom, promując jakiś shit, który ma przyciągnąć tylko dzieci i zabieracie od siebie tych widzów, którzy najwięcej wnoszą do tego kanału, do tej platformy? Także no, mam nadzieję, że popieracie lub nie popieracie. To jest tylko moje e, zdanie, tylko moje zdanie, które, które męczyło mnie tam od paru dni, od paru tygodni. Chciałem się o tym wypowiedzieć. Także dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie, bye, cześć. Wiecie, dwa tysiące subskrypcji.